A jak B jak C jak
Bardzo spokój. Paki. Chuju.
D jak E jak
Daj mi oddychać. Ej, nie bić mnie!
F jak G jak
Pióreczki! Gustaw!
H jak I jak J jak
Historia jest taka. I ten. Jesteście zajebiści, nie zmieniajcie się.
K jak
Kto mnie do chuja pingował?
Oj.
L jak
Lecili na smoka, wystraszył mnie
M jak
Mordy w kubę, mój brat Ciszek mówi.
N jak
Nie wytłumaczy.
Nie cichaj mnie tu, bo zaraz się walnę.
O jak
Oj, przegracie to.
P jak
Jeszcze kartę.
Pijanej Wintmy się nie wnerwia.
R jak
Rozejrzyjmy się za świątynią.
S jak T jak
Stawiasz mi soczek. To lewa.
U jak W jak Z jak.
Umieram. Bitwa na haju. Zium.